W czwartek nad ranem spokojna dzielnica San Diego w Kalifornii stała się sceną tragicznego wypadku lotniczego, który pochłonął życie kilku osób i spowodował znaczne zniszczenia na ziemi. Prywatny samolot Cessna 550, znany również jako Citation II, rozbił się w gęsto zaludnionej dzielnicy Murphy Canyon w bezpośrednim sąsiedztwie lotniska Montgomery Gibbs. Do katastrofy doszło tuż przed godziną 4:00 rano czasu lokalnego. Maszyna, którą według danych portalu FlightAware leciała z małego lotniska Colonel James Ybarra w Wichita w stanie Kansas, miała planowo lądować na lotnisku Montgomery Gibbs Executive w San Diego o godzinie 3:47. Federalna Administracja Lotnictwa FAA potwierdziła, że bada okoliczności tego tragicznego zdarzenia. Uderzenie samolotu w budynki mieszkalne wywołało potężne zniszczenia i pożary podsycane przez paliwo lotnicze wylewające się z wraku. Służby ratunkowe natychmiast ruszyły na miejsce, rozpoczynając akcję zarówno we wraku samolotu, jak i wśród uszkodzonych domów. Początkowe informacje były jednak pełne niepewności, zwłaszcza co do liczby osób na pokładzie i skali ofiar. Samoloty typu Cessna 550 mogą pomieścić od 8 do 10 osób, jednak przez wiele godzin nie było wiadomo, ile dokładnie osób znajdowało się w feralnym locie. Pierwsze doniesienia mówiły o co najmniej dwóch ofiarach śmiertelnych, jednak lokalne władze i straż pożarna przez długi czas nie były w stanie jednoznacznie stwierdzić, czy osoby te leciały samolotem, czy też zginęły na ziemi. Dopiero po kilkunastu godzinach od intensywnych prac ratowniczych i dochodzeniowych lokalne władze przekazały zaktualizowany tragiczny bilans. Ustalono, że w katastrofie śmierć poniosło 6 osób. Wszyscy, którzy znajdowali się na pokładzie Cessny. Siła uderzenia była tak duża, że jeden z domów został kompletnie zniszczony. Zdjęcia z miejsca zdarzenia ukazały zwęglony i zawalony dach. Co najmniej 10 innych budynków mieszkalnych w okolicy odniosło poważne uszkodzenia. Zniszczeniu uległa także kilka samochodów zaparkowanych w pobliżu oraz elementy infrastruktury osiedlowej. W związku z katastrofą i rozprzestrzeniającym się ogniem oraz dymem konieczna była ewakuacja co najmniej 100 mieszkańców z zagrożonego obszaru. Chociaż początkowo informowano, że nikt na ziemi nie ucierpiał fizycznie, późniejsze raporty zweryfikowały te dane. 5 osób z jednej rodziny wymagało hospitalizacji z powodu zatrucia dymem, co jest częstym następstwem pożarów wywołanych katastrofami lotniczymi w terenach zabudowanych. Kolejna osoba trafiła do szpitala z obrażeniami odniesionymi podczas desperackiej ucieczki przez okno z budynku zagrożonego płomieniami. Dwie inne osoby otrzymały pomoc medyczną na miejscu z powodu drobniejszych urazów. W miarę napływania kolejnych informacji ujawniono także tożsamość niektórych ofiar katastrofy. Jak podała telewizja BBC, na pokładzie rozbitej Cessny znajdował się znany w Stanach Zjednoczonych producent muzyczny Dave Shapiro, który miał na swoim koncie współpracę m.in. z popularnym zespołem Sum 41. Wśród tragicznie zmarłych był również Daniel Williams, były perkusista zespołu The Devil Wears Prada. Lokalne władze San Diego nie podały od razu szczegółów dotyczących trasy samolotu, poza ogólnym stwierdzeniem, że był to lot ze środkowego stanu zachodu USA.
Informacje z portali monitorujących ruch lotniczy, takich jak FlightAware, uzupełniły ten obraz, wskazując Wichita w Kansas jako miejsce startu. Przyczyny katastrofy są obecnie przedmiotem szczegółowego dochodzenia prowadzonego przez Federalną Administrację Lotnictwa. Śledczy będą starali się ustalić dokładny przebieg zdarzeń oraz wszystkie czynniki, które mogły doprowadzić do tego tragicznego wypadku w Murphy Canyon. Katastrofa ta wstrząsnęła lokalną społecznością, pozostawiając po sobie nie tylko zniszczenia materialne, ale przede wszystkim ból po stracie ludzkich istnień i pytania o bezpieczeństwo lotów nad gęsto zaludnionymi obszarami miejskimi.